Dzisiejszy dzień jest przepiękniejszy dzień. Słoneczko świeci na Ukrainie. Dużo mieszkają tutaj Polaków. Dzisiaj Polaki obchodzą trzeciego maja, Dzień Konstytucji Polskiej. Dziękujemy Polakom, którzy przyjęli Ukraińców z Ukrainy w ciężkiej chwili życia. Bardzo dziękujemy. Nisko kłaniam się Dudzie Andrzeju. Wszystkiemu zespołu urzędu dziękujemy. A przybliżają się święta na Ukrainie. Chrystus woskres! Paski Świętої, миру божественного, всього найкращого. Do ciebie co dzień przychodzę, jak dziecko do matki swojej, by ci powiedzieć, że kocham, kocham na życie swoje. O, przyjmij, matko, swe dzieci, choć czasem ból ci zadają. Niech nas Twa miłość uleczy i serce zapachnie majem. Dziękuję wszystkim, którzy pragną do pokoju. Dziękuję światu, wszystkiemu Europie, która jest z Ukrainą w ciężkiej chwili. Dziękujemy wszystkim zdrowia, szczęścia, pomyślności. Ukraina też przyciągnie wam rękę w radosne dni. Chyba tylko w radosne dni. Chcemy, żeby oni byli zawsze i wszędzie, w całym świecie.